O, już, no nie.
No i jesteśmy w bardzo ciekawym miejscu. Teraz Zbysiu poprowadzi nas.
Bastion, Bastion, tak?
Bastion tak zwany.
Wrocławski.
Jeden z obronnych, w obronnych murach, tak?
Tak, fortyfikacje można. Może tu.
O, tu, tu ostre zejście będzie. Zbysiu, to muszę to zatrzymać na moment.
No i stąd, jak zejdziesz, pociągniesz dalej, no nie?
Dobrze. No, no. A tu pokazuję jeszcze, jak to wygląda. Teraz włączyłem, to widać. No, idziemy dalej. Myśmy tu z Danką byli, jak jeszcze to było normalnie dostępne z ulicy.
Pamiętasz, to było, tu było kupę ziemi.
Na tych murach żeśmy nałazili.
Tu było kupę ziemi chyba, no nie?
No tak, bo byśmy tam tutaj wchodzili na to u góry, żeśmy byli.
No, a ja tu przez sankami zjeżdżałem w dół.
No. Ciekawe, jak to w ciemnościach będzie.
No, zobaczymy, bo ja może latarkę. O, tutaj jak...
No, no. Ten... Ja na tym u górze, na tym, na tym, tym miałem zdjęcie, Danusia mi robiła.
Bo to chyba świeże widać dobudowali, co?
No. I już tu coś było, jakieś, jakieś, jakieś tablice informacyjne, widać, że coś tu było, Zbysiu. No. Coś tutaj musiało być. O, i tu ruina wielka.
To blata też chciałem przyprowadzić, ale mówię, to byśmy w ogóle nie zrobili.
Nie zdążyli na nic, no. No tu widać, że tu kupę złomu. Na razie ładnie widać.
No nie?
No, ładnie się wszystko. O. Dlaczego tu tak porzucone wszystko?
A tu fajnie wejście na, na to wyższy, wyższe, wyższy poziom jest.
I, i tam byłeś?
Też można wejść, bo wyjdziemy tam, później zejdziemy. Ale taka, takie przejście.
No, to wszystko.
Czyli dużo światła jest, ładnie wszystko oświetlone.
No.
Także w kamerze chyba widać, no nie? Wyraźnie.
Tak, tak, no tutaj ciebie widzę wyraźnie. Zbysieńko, idziesz tam do góry po schodach. Dobra, przetrzymamy. Jak znikniesz, to ja wtedy wejdę. Szczerze, nagrywamy dalej. Idziemy, bo tutaj widzę, jest w miarę jasno.
No i
Zbysiu oświetla schody.
wiesz, to tak ładnie, to o, kupa jakaś jest.
<laughs>
Trzeba po środku chodzić.
Fu. Zapachy niezbyt przyjemne.
No, trzeba przyznać.
Zobacz już.
Ale miejsce ciekawe. To tutaj właśnie byłem z Danką, jak normalny był dostęp, Zbysiu.
Tak?
No.
A w ciemne tajemnice miejsca nie wchodziły.
No co ty, pałą dostać w łeb? Tutaj można zobaczyć, co tutaj jest. Aha, wzgórze dalej.
No i tu spadł w dół jest tam.
Aha, czyli tam już zejście normalne. Tu można z góry pokazać panoramę, co? Czy nie?
Tak, tak.
O. Pobojowisko. Jak to wygląda teraz? No i to...
No, wielka fortyfikacja przykryta ziemią, zobacz, i drzewami.
No ja wiem, że tamta część, tam dalej, to facet miał przez cały czas, mówiono, że on miał yy, ten, hodował pieczarki i te grzyby te takie, jak one się nazywają, boczniaki.
Mhm. Może gdzie ta boczniak.
Że to wszystko miał tam, ale tutaj widać, że to może to wreszcie przygotowują do jakiejś tego, patrz, jakieś kolumny były wyraźnie, co nie? Jedna kolumna, druga, trzecia i tutaj ta bramka, co żeśmy szli, taki ładny łuczek zrobiony.
A tu kamień taki taki bajeran, to świeży czy stary taki wzorek tutaj nad wejściem, zobacz tutaj. Nad, nad bramą.
Aha, tam coś jest, jakaś bramka, jakby filar, co nie?
No i tu wzorki, jakiś stary kamień chyba.
No, zobaczymy. No.
Tam będziemy wchodzić zresztą.
No widzisz, czyli tam jakieś miejsca tajemne, ciemne są. No i bardzo fajnie, że tu widać tą panoramę racławicką. To teraz gdzie byś tutaj?
Zobaczę, to tak
Aha. Widać jakieś zakamarki. Przejścia gdzieś tam zawalone. No i wszystko zarosło pięknie chwastami. Także jedyna szansa takie...
O, pana akurat spotykamy.
No właśnie. Też pana zaciekawiło, tak? To bastion był taki w murach obronnych Wrocławia.
A to czyścili, czyścili, zostawili to, to mia miały być różne cuda i cudeńka i, i
No, ale tu...
I, i nic, tak?
No hotel mają podobno zrobić. Mówią, że nadal to, to jest w planie, co nie? Że jakiś tam hotel będziemy mieli. No ładnie by to było, jakby taką atrakcję z tego zrobili, pod, akurat pod panoramą.
No.
no ale wzięli się za to normalnie i
I nie skończyli, no.
przez to tyle pieniędzy poszło.
No tak, bo coś wykopali.
Żeby, i żeby to, i żeby to zostawić, to ja sobie nie wyobrażam takich rzeczy.
No znów jakiś zakaz może, czy coś
Hmm.
Nie wiem.
tam.
Może archeolodzy, jak to zawsze wejdą i grzebią.
Przecież tutaj wszystko było zasypane, wszystko. Ile oni tu się narobili.
No, no, tutaj ja sankami zjeżdżałem przecież.
No. No ja pamiętam tylko ta pieczarkarnia, co tam mówi, że ten pan miał pieczarkarnię i miał tam grzyby, tam na prawo, co nie?
No. Aha.
To tam było wejście do tej podziemi, a tutaj takich rzeczy nie, nie, nie widzieliśmy, że są, co nie?
Proszę. No bo to wszystko było...
No, a myśmy tu na sankach jeździli, tak jak kolega mówi. Ja też tu niedawno, niedaleko mieszkałem na Szczytnickiej, no, parę kroków.
No mówią, że też tunele łączą się z Wzgórzem Partyzantów, no nie?
No.
No tutaj pełno tego, tylko tak tu jest trochę odwórnie.
Ale dajcie spokój. Tyle pieniędzy włożyć i żeby tak ręką machnąć na to, to ja nie wiem.
Tak.
Nie wiem.
No, widzi pan, to takie są teraz czasy, kurwa.
A na inne rzeczy...
Chodził pan ta, tam wszędzie, czy nie?
Nie, ja, ja kiedyś tu tutaj patrzałem.
Bo tam jeszcze w, na dole są takie do końca.
Tak, tam, tam łazi, to można, można w łeb dostać.
A, dobrze, że jest jasno jeszcze. <laughs>
Dobry dzień, no w nocy wiadomo, że...
Ale nie wiadomo, czy nie zamkną tego terenu zaraz, niedługo, co nie? Dopóki można jeszcze zobaczyć.
Jak zamknął?
No bo jak to niby tutaj jest, co nie? Ta furt
Ale to bez przerwy to wy, wyłamują. To nie da rady.
wyłamują, no.
To trzeba by było zobaczyć, żeby ktoś pilnował non stop.
No właśnie. Gdzie ty, Zbysiu, teraz?
Teraz z powrotem idziemy.
To do widzenia pan.
Do widzenia. Idziemy dalej. Miejsce.
Podziemia przed nami, Zbysiu.
Dalej chodzi, oświecę tu.
O Jezu.
Środkiem nic.
Dobra, tylko ja pokażę tą grozę sytuacji, która nas czeka.
I ty, ładnie widać nawet, no nie? Będą znowu.
<laughs> No ale teraz to my ich sfilmujemy, a nie oni nas. No, może Zbysiu prowadzić. Prowadź weź wstydu, oszczędź i mów, gdzie te...
A tu, tu jakie charakterystyczne.
No to jakieś takie gotyckie, no, stare. Kurde. Jak podziemia, Zbysiu stary.
A jeszcze nie ma korytarza. Chodzimy i nie ma.
Mhm. Aha, bo dopiero teraz idziemy do tego głównego.
Tak.
Słyszysz?
Tak, tak.
Szczury.
Tak.
Szczury. Ciu, ciu, ciu. Gdzieś tutaj, Zbysiu, skręć na, na, na lewo zapal. Tutaj gdzieś dołem, dołem, dołem. Nie ma? O, czek, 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 tutaj chyba jest, tu. Na górze. O, tutaj, tutaj gdzieś musi być gniazdo może. A tu na prawo?
To, to solidna tutaj obróbka taka, no nie? Ty, z kamienia.
No. Coś tu gdzieś siedzi, ale...
Czyli to najpierw zrobili, a później piachem przysypali, tak?
Może to nietoperki.
Zobaczcie.
O.
O, jest i wróbelek. Wróbelek ma, ramelek, widzę, widzę go.
Mhm.
Tu deska.
No i to najważniejsze, powiedz mi, w którym momencie, żeby nie wlazł.
Zaraz, na razie spokojnie za mną możesz iść. Jest jedno takie gówienko. Tam, za mną idź.
I teraz czekaj, zatrzymam Zbysiu.
Tak widzisz. Za mną idź, Janek, za mną. O, tutaj, bo tutaj jest, po tej stronie.
Mhm, to już tam nie idę.
To już wyłączam.
No, bo to na zewnątrz tam coś lata.
O, o tutaj.
Mhm, uciekł. No widać go teraz. Jak tam walczy.
No i w całości żeśmy w końcu zaliczyli to, to miejsce. Byłam tu. Dziewczyny wchodzą tutaj. Katarzyna.
Uciekł. I tu normalnie można wyjść, tak?
Tak. Ten ma gniazdo, ten tak wczoraj tutaj.
No i widzę.
Ja tu wyszedłem i on o, brama to jaka wejście ładne.
Widzę światłość. No. A tutaj też takie wzory są, popatrz.
No.
No, tutaj taki ten masoński symbol. No, tam żeśmy byli, w tych podziemiach.
A tu stała, stała.
Tak, to ta pieczarkarnia, Zbysiu.
Tak? No.
No, bo to było jedyne miejsce, gdzie, gdzie podobno ktoś mi wynajmował i miał...
I to ile lat temu było?
No, to sporo. Czyli tutaj tak wyglądała pieczarkarnia, widzisz. One tam mają chyba gniazdo, bo tam wlatują do środka.
Małe do karmienia.
No. Tak to wygląda teraz. Ciekawe, ma być, ma być jakiś hotel.
Tam dalej jest.
Zobaczymy, może będzie.
Tak? Mówili?
No tak, no chcieli tutaj postawić hotel wysokiej klasy. No ale ja widzę, że te wzgórze całe rozwalili i, i nic dalej. No, idziemy do cywilizacji.
A tutaj knajpka.
To też naj, naj, najstarszy, najstarszy po prostu pisuar, <laughs> podobno zrobili knajpę, tak?
No jest tutaj właśnie. A co tu pisze?
No.
Król duch twój.
Ulica Garncarska. Gdzie to tak pisze?
Tutaj na wprost, jak się wchodzi do tego globa.
Aha, na murze?
W środku. W środku. Król duch twój. Król duch.
No faktycznie.
No też.
No i można powiedzieć, że całe żeśmy przeszli te, te wzgórze.
No tak, no. Tak teraz. Znaczy tutaj normalne jest otwarte. Co z tego, że oni z tamtej strony mają płot, jak tu jest wejście. Szeroko otwarte dla wszystkich. I kiedyś w środku tam, jak żeśmy byli z Danką, to są ciekawe rzeźby. Chcesz zobaczyć? Czy byłeś z nami kiedyś tutaj? Tam w tej bramie? No, zaraz ci pokażę, tylko czekaj, ujęcie zrobię ty, tego lokalu. No. I możemy pójść do tej bramy, zaraz zobaczysz. No i teraz okazuje się, że z drugiej strony góry znaleźliśmy tajemnicze wejście, o które Zbyszek nie zaprasza. Tu jest wejście na górę, a my jesteśmy tu. I znowu widzę ciemność.
Tu kup nie widać, tak żeby...
No, jest,
Tam wszystko... O!
jesteśmy w środku i to...
Oj, oj, tu idzie do góry, Janek. Ja zbadam schody, zobacz.
A to drewniane, czy?
Schodami. No drewniane, pa, idź tam gdzie ja.
No, tajemnicza dziura tam jest. Ciekawe, co tam...
No to właśnie tam, co żeśmy patrzyli, pa, pamiętasz? To to jest właśnie.
Mhm.
Tam się to też łączyło ładnie.
O, teraz żeś dał czadu. Kolorowe. <laughs> Światełko ciekawe, czy... A no to czarno-białe chyba to wyjdzie. Chociaż nie, czekaj, on w kolorze dalej chyba łapie. No i, i tutaj jest wyjście. Tego czekam na ciebie, aż wyjdziesz, żeby cię pokazać na tle tej, tego wzgórza. O, i na temat... I teraz kierunek katedra, tak? Czy wyjdziemy jeszcze? Tak to wygląda na samym szczycie. No i tutaj Zbysiu pokazuje, gdzie mogą być te wejścia do tych kanałów, co myśmy pod spodem byli. Tu żeśmy zjeżdżali kiedyś jako dzieci. A tu są jakieś dziwne, powycinane drzewa.
Tak. Patrz tu drzewa.
Niedużo zostało, tak?
Tak.
Zresztą już tak pokazuje zero minut.
No a kiedyś tam jeszcze może wzgórze partyzantów po drodze.
Myślisz, że też tam będzie taka znowu jakaś furtka.
No to ten sam dach, no nie? No wszędzie już może...
Pajęczyny. No to już tylko tak pokażemy, co nie?
No, bo to już wiemy, o co chodzi.
Piękne kwiatki. No i możemy się wycofać.
W początku wszędzie było ogrodzone, niedostępne, a teraz wszędzie dziura, gdzie powinno.
Mhm.